Witajcie, kochani. No jaki ja głupi byłem. Słuchajcie, człowiek to się uczy całe życie. Andrew miał rację. A ja tak siedzę pod hasłem zostań w domu. Oczywiście oglądam telewizję edukacyjną, no bo trzeba się czegoś nauczyć, przypomnieć sobie jakieś nauki. No i dzisiaj się dowiedziałem, że ołów występuje na stacjach benzynowych. Wiem, jak zmierzyć średnicę gniazda bocianiego. Yy, dowiedziałem się jeszcze, że yy, cyfra dziesięć ma parę. Yy, tak. Wiem, jak się yy, sieje trawę, grabi, jak się wytycza działki. Tylko się tak, kurczę, zastanawiam, czy ja muszę tą trawę wypalić, żebym to wszystko zrozumiał, żeby to do mnie dotarło. Pozdrawiam Was. Miłego dnia życzę.